Cześć, witam Was bardzo serdecznie w nowym roku. E, chciałbym Was zaprosić do obejrzenia kolejnego unboxingu. Przyszła do mnie paczka, którą zamówiłem pod koniec roku. Cóż to będzie? Wiecie już pewnie z opisu. Postanowiłem pójść za ciosem i zamówić kolejny model. Pokażę Wam, co to będzie. W środku oczywiście jakieś ulotki i tak dalej. A jest to kolejna cysterna od Piko. Numer katalogowy to jest pięć osiem cztery pięć cztery. Epoka czwarta. Cysterna C P N. Dobrze, zobaczmy sobie, jak ona wygląda. Poprzednia cysterna, którą otwieraliśmy w święta, naprawdę bardzo mi się podobała. Ta tak naprawdę, o, przepraszam, ta tak naprawdę e, niewiele się od niej różni. Chyba tak naprawdę niczym nawet, oprócz e, napisów. Ale wygląda bardzo ładnie i postanowiłem, że przydałaby się kolejna do jakiegoś składu fajnego. I tak oto ją zamówiłem i chciałbym Wam ją dzisiaj zademonstrować. Przygotowałem również cysternę, którą otwieraliśmy razem w święta. Tak więc będziemy mogli sobie je porównać. Szybko na torach. I już możemy patrzeć. Zobaczmy. Tak jak mówiłem, niewiele one się różnią. Wyłącznie napisami na tablicy oraz tutaj jest dodatkowy napis na czarnym tle, którego nie ma na tej poprzedniej. Poza tym tak naprawdę te konstrukcje są identyczne. W każdym razie bardzo mi się podobają te cysterny. Chciałbym mieć przynajmniej jeszcze jedną albo z dwie, żeby był jakiś fajny skład. Obejrzyjmy je sobie z każdej strony.
Niestety pogoda nadal nie pozwala na to, żebyśmy budowali dalej makietę. Ale wymyśliłem coś innego, co Wam pokażę niedługo. Mam nadzieję, że chociaż w pewnym stopniu umili to czas oczekiwania na dalsze filmy z budowy makiety. Naprawdę piękne są te cysterny, bardzo mi się podobają. Wiem, że są głosy na forum, czytałem, że tutaj Piko zrobiło takie wgłębienia pod te opaski trzymające tą beczkę, czego nie ma w oryginale, ale tak naprawdę mi to nie przeszkadza i wygląda to naprawdę fajnie. A więc to tyle z dzisiejszego unboxingu. Mam nadzieję, że niebawem pokażę Wam również unboxing lokomotywy. I udało się to zrobić na makiecie, byłoby naprawdę bardzo fajnie. Niebawem pojawi się również inny film, ten, o którym Wam dzisiaj wspominałem. Więc do zobaczenia. Cześć.